To jest pierwszy odcinek, nie wiem, więc no, wiem, że mówiłem o tej serii, nie wiem, z miesiąc temu, nie pamiętam, ale no, lepszy ryc niż nic. Właśnie chciałem nagrać ostatnio shortsa, myślałem, żeby wam wytłumaczyć, dlaczego nie ma tej serii, ale no jednak zdecydowałem się teraz nagrać, bo chciałem poczekać, aż, nie wiem, nie będę miał na przykład, znaczy będę już nagrywał z dźwiękiem, chciałem poczekać sobie. No to ogólnie tak, robimy sobie, znaczy jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi w tej serii, to mamy taki specjalny workbench, chyba, bo zwykle jest na takich modach jakiś specjalny, który odkryję, który nie wiem, będziemy mogli później skraftować, ale jak na razie to musimy zdobyć podstawowe itemki, typu, nie wiem, jakiś stone albo coś. Jakby przewiduję trochę tych odcinków, czy jaki jest cel tej serii, aż nie będę miał jakiejś broni, które wy mi możecie wybrać. I piszcie w komentarzu, jakie byście chcieli mieć bronie, jakby na przykład mówiłem wam, że mamy tam Glocka, CZ-kę i inne tego typu, bo ja wcześniej grałem już na takich modach, które po prostu są graficznie super. I mogą być trochę lagi przez to, że no mówię, trochę jednak graficzne są te. No, więc jakby były lagi, to postaram się to ogarnąć. O, tutaj Quipeła, to ja se ucieknę, bo nie chcę zginąć na razie, bo nie mam żadnego niczego. Więc no wiecie, tam. No dobrze, no to teraz ja bym poszukał szczerze wioski. Nie wiem, jakiejś wioski bym poszukał, czy czegoś tam, nie wiem. Więc no dobra. Tylko czy ja jestem na jakimś zadupiu kolejnym? Bez, nie wiem, jakiejś wioski czy czegoś. Jakby ja widzę te lagi spokojnie, też mnie one denerwują, ale no spokojnie. Ogarnie się to. Pamiętam, że na Federze, szczególnie na Federze, miałem taki mod, który był na wersję fajną, na której gra na taką nowszą, a teraz on jest tylko na 1.12. Wtedy, no, tak wyszło.
No więc ja szczerze bym faktycznie poszukał jakiejś wioski lub czegoś. Ale myślę, że w tym odcinku już nie wiem, czy znajdziemy, czy nie. Oczywiście nie będzie takich rzeczy typu wykopałem poza odcinkiem i mam nagle, nie wiem, cały diaksowy set lub coś. O, tutaj mamy tego. Kopalnię. A jak tu tak na wierzchu, to nie ma żadnego żelaza na razie. No dobra, no to sobie zejdziemy tutaj na dół. Co tu robi drzewo? Fajny seed. Drzewo w środku kopalni. Dobra, o, jest żelazo. Tylko czy tu są jakieś moby koło tego żelaza? Nie, więc no, tu wykopiemy sobie dokładnie na, myślę, że tarczę, żeby nam starczyło. Niech nam starczy po prostu na tarczę, nie? Znaczy na tarczy już nie stać, tylko tutaj jeszcze mamy jakieś? Tak, umiem speed bridge'a. Więc dobra, poczekajcie. Tutaj jeszcze mamy jakieś żelaziwum. Oj. No nie wiem, nie wiem szczerze, czy... Oj, już myślałem... Myśleliście, że to wykopię? Oj, tutaj chyba jest spadek już. No taki leciutki. Kurna. No i mam po żelazie, ale tutaj na szczęście jest jeszcze żelazo. Fajno. Ale no dobrze, no to tak. Jakby szkoda mi jest, że ja nie mogę zrobić jakiegoś choć troszkę dłuższego filmu. Już się bałem, że spadł. Po mnie można się wszystkiego spodziewać. Więc tak, muszę mieć jeszcze trochę żelaza. No węgiel też się przyda. Dobra. Trochę mam stone'a, więc wychodzę stąd. I przewiduję nagrywki tak 8 minut. Czy tam nawet poniżej 8 minut, dlatego że jakby mam trochę do zrobienia, nie? Jakby mikrofon sobie musiałem naprawić, bo mi nie działał na początku. Więc dobra. Wyszedłem? Nie, dobra, jednak. Troszkę jeszcze tego stone'a muszę zebrać. Dobra, to było dziwne. Jakby naprawdę czasem Minecraft jest nieprzewidywalny, ale W ogóle to możecie pisać komentarze, czy podoba się Wam seria, jakąś, nie wiem, czy nie chcecie serii jakiejś, nie wiem, na przykład Wy nie chcecie, żebym ja robił tą serię. Coś tam my mamy. Znaczy ja mam coś tam. Lub tutaj coś może być też. No dobra, no to myślę, że w tym odcinku nie sądzę, żebyśmy jeszcze coś znaleźli. No trudno. W sumie nie jest źle. Ja jeszcze tutaj przepalę żelazo. A jak nie, to poza odcinkiem sobie przepalę. Ale no dobra, muszę kończyć. Jutro przepalę to poza odcinkiem. Dobra, wstrzymaj. Bo